Galaktyka Kurwix została opanowana przez złych kosmitów! Pokonać ich może tylko załoga Gwiezdnego Patrolu, na czele której stoi Kapitan Bomba! Miejsce: planeta Galwax w galaktyce Kurwix. Misja: zbadać opuszczoną bazę. Kurwa! Ja pierdolę, ale mnie przestraszyłeś! Co się stało, kurwa? Chuj w bombki strzelił, choinki nie będzie, ale ze mnie pedał, zapomniałem nabojów! Hehe, ale z ciebie pierdolony cwel! O kurwa! Ze mnie też! Ja też zapomniałem! Kurwa, ale z was jebane cioty! Kurwa, panie kapitanie, co pan robi? Ochujał pan? Lepiej od razu zapnijcie mnie w dupę, bo ja też zapomniałem. Kapitan Bomba!